No tak, miałem wrzucać częściej filmiki. Nie wiem, dlaczego ja nie wrzucałem tak często filmików, a wy wbijaliście takie po prostu progi. Pod ostatnim filmikiem jest chyba 21 łapek w górę. Ja jestem, no w ogóle to jest dla mnie nienormalna liczba, jestem wam mega wdzięczny, a mimo tego ja, no nie oszukujmy się, nie nagrywam, bo po prostu mi się nie chce. No oczywiście ja jestem TrixX i zapraszam was do oglądania dzisiejszego filmiku. Ogólnie, jeżeli ktoś nie wie, chodzi o to, że dzisiaj pokażę wam po prostu, jak zrobić taki jakby regulamin. Jak się wchodzi na serwer, automatycznie regulamin się pokazuje. Zaraz wam coś pokażę. Oraz jak zrobić taki jakby ekran powitalny. Dwie rzeczy wam dzisiaj pokażę. Więc na początek wchodzimy sobie tutaj na serwer. Ja tutaj mam przy okazji, o, tutaj mój serwer TrixX Discord. No i teraz wchodzimy sobie tutaj w ustawienia serwera. W ostatnim odcinku włączaliśmy społeczność, więc jeżeli nie wiecie, jak jej włączyć, to po prostu musicie spojrzeć do ostatniego odcinka, bo tam pokazywałem. Tak więc wchodzimy sobie tutaj na początek w sprawdzanie członków. Jest to jakby taki, no jak widzicie, taki troszkę regulamin. Będzie to taki jakby regulamin, jak się automatycznie wchodzi na serwer. Ustaw sprawdzanie członków. Klikamy sobie i teraz tak. Piszemy sobie opis. Tutaj piszemy opis. Ja takie ogólnie przykładowe rzeczy będę jakby wpisywał, bo ja nie muszę jakoś super... Ja tylko wam to pokazuję. Wy to możecie robić. Teraz mam ustaw zasady serwera. Klikam sobie rozpocznij i możemy wprowadzić pierwszą zasadę. Tutaj mamy kilka takich przykładowych. Wyrażaj się kulturalnie z szacunkiem, zakaz spamu i autopromocji, zakaz treści NSFW i obraźliwych, pomóż zadbaj o bezpieczeństwo. I po prostu wpisujemy sobie, klikam sobie to, zakaz spamu autopromocji. Proszę bardzo, automatycznie dodało nam zasadę. Jeżeli mamy już pierwszą, klikam sobie drugą. Tutaj powiedzmy możemy sobie wybrać zakaz treści NSW, NSFW i obraźliwych. Obejmuje to wiadomości tekstowe, obrazy, linki i tam. Kolejną zasadę, powiedzmy, tutaj jest trzecia zasada. No i teraz kiedy wyjdziemy, jak zobaczymy tutaj na dole mamy takie, musisz wykonać kilka dodatkowych kroków, by móc rozmawiać. Klikam sobie zakończ tutaj, wtedy ktoś będzie kliknął zakończ. Jak widzicie, mamy tutaj różne te zasady i tutaj wtedy ktoś musi kliknąć. Przeczytałem, łam zasady i wyrażam na nie zgodę. Musi sobie to zaznaczyć i klika wyślij. Jak widzicie, już może wszędzie pisać.
Tak więc to by było na tyle z pierwszej i teraz pokażę wam, jak zrobić drugą rzecz. Druga rzecz to oczywiście ekran powitalny. Jest to bardzo prosta rzecz. Prawdopodobnie widzieliście już ją u wielu różnych osób, na wielu serwerach po prostu. Jest ona dosyć popularna, ale wiele osób nie wie, jak jej po prostu zrobić. Dlatego teraz musimy sobie wejść tutaj znowu w ustawienia serwera i klikamy sobie teraz, proszę bardzo, ekran powitalny. I teraz tak samo, tutaj musimy napisać, co to za serwer, czym zajmują się jego użytkownicy. Tutaj możemy na przykład napisać ok, powiedzmy, że coś sobie tutaj wpisaliśmy i teraz proszę bardzo, jak widzicie, możemy sobie kilka rzeczy wybierz maksymalnie, takie, to są takie rekomendowane kanały. Klikam sobie tutaj znowu włącz i teraz tak, na tym powiedzmy, że edytujemy sobie to i teraz tak, czym zajmują się użytkownicy na tym kanale? I teraz tak, no, inaczej. Wybieramy sobie kanał, jaki chcemy, powiedzmy regulamin. No i tutaj dajemy, czym zajmują się czym zajmują się użytkownicy na tym kanale. I tutaj powiedzmy piszemy sobie zapoznaj się z regulaminem. Coś takiego. I tutaj możemy sobie kliknąć oraz wybrać emotkę. Emotkę. Powiedzmy, że wybierzemy sobie, nie wiem, nawet coś takiego. Klikamy sobie zapisz. I teraz powiedzmy, że tak samo robimy sobie kolejne. Jeżeli chcemy dodać kolejny kanał, to klikamy dodaj inny kanał. I teraz powiedzmy wybieramy sobie czat ogólny. I teraz pogadaj na czacie z nami. I tutaj tak samo wybieramy sobie emotkę. Powiedzmy, że tą. Jeżeli chcemy dać inny kanał, tak samo wybieramy sobie powiedzmy ogłoszenia. Sprawdzaj ogłoszenia co jakiś czas. I tak samo tutaj wybieram sobie jakąś emotkę. I teraz będzie wyglądało to mniej więcej. Zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądało. O, mniej więcej tak to będzie wyglądało. Witamy w TrixX Discord. Tutaj jest to serwer community oparty na tematyce Kaczora Donalda oraz Myszki Miki. I tutaj, jak widzicie, na tym kanale znajdziecie zasady, przywitaj się na czacie. No i tak to by mniej więcej wyglądało. I to by było na tyle z tego całego poradnika. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Jeszcze was tylko proszę o wejście na mój serwer Discord TrixX Team. Jest na nim naprawdę dużo fajnych kanałów. Budujemy społeczność. Bardzo chciałem was na niego zaprosić. Serdecznie zapraszam. Macie w pierwszej linii opisu. Ja już wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinkach. Cześć!